Tylko siła i bezwzględność mogą zapewnić pełną dominację.
Ale możesz też o wszystkim zapomnieć i się jeno dobrze bawić. Rexar!
Rexar. Dobra.
Zapewni nam zwycięstwo.
Ale ma ładne te... Czy my z tym chcemy z tym grać? Możemy tak, to wyrzucimy. Szaleństwo cieni, niech sobie zostanie. Oj, o dobra. Mroczny kultysta, no tak szczerze mówiąc to nie jest dobry pakiet start. O, no naprawdę.
Gotowe.
Chyba za poprzedni sezon, w którym ja nie grałem niestety. Ale ja nigdy nie używam tych rewersów. Jakoś tak, nie wiem czemu. Dobra, zobaczymy, co ten Hunter zrobi. On ma monetę i... Okej, coś sobie dobierze. Wydaje mi się, że coś się z animacjami popsuło chyba w tych kartach, ale... A możemy tak chyba zacząć.
Ktoś jest ranny?
Gotowe.
Zawsze to jakaś karta na początek. Nie, tu jest animacja z tyłu na tym deku. Wow. Ale one się coś psują. Tak... Au. God. Co za człowiek.
Potępieni czekają na rozkazy.
Już się robi.
Dobra. Bardzo fajna agonia. Coś tam mam wrażenie jest popsute w tym. One się przenikają te karty. Oj, no nie, no misiek, no. Oż ty dziadzie, dziadzie. Taki jesteś cwany. To zrobimy tak.
Mój los jest przesądzony.
Już się robi.
Dobra. Jakoś się tamten stół oczyścił trochę. Tu. 20 milionów osób gra w tą grę, więc... O, shit. Sekrety. O, shit, sekrety.
Już się robi.
Dobra. Okej. I ukradnijmy dwie karty. No nawet nie najgorzej. Nie najgorzej z tymi kartami. Dziwne pułapki wystawił, szczerze mówiąc. Znaczy bardziej się bałem... O, god damn it. No dobra. Bardziej się bałem Freezing Trapa, no okay. Albo snajperskiej jakiejś cholery. No dobra, no co nam pozostało, no.
Dingo!
Okej.
Gotowe.
Okej. Na razie żyjemy. Trochę kart jest w ręce, więc nie jest źle. Jest kabalistka. Dziabnąłem mu tropienie, gdyby doszło do... Gdybym czegoś potrzebował bardzo, to...
Dingo!
Okej. Okej. Dobra, możemy zrobić tak.
Manu!
Okej. Zagrajmy to. No i bądź tu mądry. Niepotrzebnie to rzuciłem. Dajmy tego. Zobaczymy. Zobaczymy, co on tam... Głupia karta, nie powinienem był jej rzucać, no ale dobra. Rzuciłem to rzuciłem, no. Nie ma o co bić piany. Okej. A jak ładnie.
Ktoś jest ranny?
Manu!
Gotowe.
Okej. Mu dwie karty zostały. To tak nie wesoło. Ja mam mind control przygotowany już, gdyby coś się niedobrego działo. Dwóch tanków na stole, jest okej. Jest okej.
Plus te dwa słowa cienia, które żadne się z nich nie przydało na razie. No także cokolwiek, gdyby chciał coś większego wystawić, to...
Jest moją tarczą.
Okej. Okay. Akurat średnio fajne, no ale... Co możemy tu zrobić fajnego? Co tutaj? Skubaniec będzie bronił tu. Ostro. Co by tu zrobić fajnego?
Muszę to rozważyć.
Dobra. Zagrajmy to. Tak. Okej.
Już się robi.
Szybko dokonać wyboru.
Nie możemy go bić.
Gotowe.
Kurde, guzik się zaciął. <laughs> Coś tam się psuje w tej grze czasami. Auć. Dobra. Okej. No dobra. Dobra, niech będzie Sylvanas.
Nie mam czasu na gierki.
Rzucimy też tak. Ups. Nie, nie, zaraz. Kurde, ja czasami... No dobra, nieważne.
Już się robi.
Jedną mi kartę szlak trafi, niestety, bo mam 10 na łapie. A myślałem, że będę miał 9. No. O, jedna z najgorszych bestii, jaka w ogóle może być. O Boże, co on zrobił? Naprawdę, stary? Taka sztuczka? Szczwana sztuczka? Okej. Jej. Poziomy lecą. Na razie.